My darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love too slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need you. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered, hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so time can do so Much are you still mine? I need your love. Godspeed your love to me. Goes by so slowly, and time can do so much.
Jurek, warunki lepsze różowe i białym,
Are you still mine?
nie wątpię, Ja Pokażę mój człowiek. Tak. Ale dobrze.
I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea.
Finalistki prezentują kolekcję ślubną z włóczki, zaprojektowaną i wykonaną ręcznie przez panią Ilonę Misiak. Jako dowód, że włóczka jest surowcem wszechstronnym, autorka stworzyła na dzisiejszy wieczór kolekcję, jakiej jeszcze w Polsce nie było. Do tego celu użyła sprowadzoną z zagranicy włóczkę najwyższej jakości. Kolekcja ta stanowi wyzwanie dla tradycyjnych sukien ślubnych, a wspaniałych, ręcznie dzierganych wyprawek ślubnych. Charakter prezentowanej kolekcji jest awangardowy, jednocześnie nostalgiczny, romantyczny i elegancki. Autorka twierdzi, iż tworząc, utożsamia się z typem kobiety, dla której kreacja jest przeznaczona i to pobudza jej wyobraźnię i inspirację.
Kolekcje swoje tworzy z pasją od ponad 20 lat, prezentując je na różnych pokazach i wystawach. Być może dziś przedstawiona kolekcja stanowić będzie niekonwencjonalne wejście w XXI wiek świata mody. Chcąc zaszczepić swoją pasję miłośniczkom dziergania, Ilona Misiak zorganizowała przy współudziale Nowin Gliwickich konkursy pod nazwą Wydziergaj arcydzieło oraz Sprinter Dziergania. Kolekcję pani Ilony Misiak można kupić w jej sklepie Imix w Gliwicach przy ulicy Dworcowej 45. Tam też można nabyć niemal wszystkie gatunki włóczki oraz uzyskać wiele fachowych porad. Prosimy panią Ilonę Misiak. Może pani nam się pokaże, pani Ilona. Pani Ilona Misiak. Gratulujemy. Jest najwierniejszą jej modelką. Po raz pierwszy prezentowała jej kolekcję w wieku 2 lat na tej właśnie scenie Teatru Muzycznego. Dziękujemy Ci, Karolino. W roli wampira i demona prowadzącego tutaj kobiety wystąpił Tomasz Białek, student drugiego roku Policealnego Studium Wokalno-Baletowego. Tomasz.